Większość wydarzeń zaplanowano na sobotę, ale wystawę Każdy krok zostawia ślad w Muzeum Staszica w Pile można już oglądać. Warto się tam wybrać w wygodnym obuwiu, bo widok niektórych eksponatów może wywołać dyskomfort, szczególnie tych ze średniowiecza.
Wtedy zaczynają się z butami dziać rzeczy takie, powiedzielibyśmy, dziwne, bo te funkcje ochronne troszkę schodzą na drugi plan i pojawiają się buty, które z naszego punktu widzenia moglibyśmy określić jako niepraktyczne.
Na wystawie nie tylko będzie można zobaczyć obuwie z czasów Tudorów, ale także dowiedzieć się, jak na przestrzeni setek lat ludzie starali się łączyć praktykę i modę. Oprócz wystawy stałej w sobotę od osiemnastej degustacje potraw niekoniecznie historycznych oraz wykłady.
I będzie też warsztat kaligraficzny, gdzie będzie można wypróbować swoich sił właśnie w pięknym pisaniu. Będzie można tam sobie zrobić zakładkę z takimi narzędziami z dawnych czasów będziemy pisać.
Z domku Staszica możemy udać się po sąsiedzku do Muzeum Okręgowego. Tu o godzinie dziewiętnastej trzydzieści koncert poświęcony piosence patriotycznej i żołnierskiej oraz wystawa Czerwone maki na Monte Cassino
Akurat tak się złożyło, że w osiemdziesiątym ósmym roku przyszli do muzeum weterani spod Monte Cassino, poprosili, żeby nasze muzeum nimi się zaopiekowało. No i jako historyk wygłosiłem dla nich kilka prelekcji, spotykałem się z nimi potem przez lata. No i w ten sposób do naszego muzeum trafiły wspaniałe mundury.
oraz reszta ekwipunku polskich żołnierzy zdobywających włoskie wzgórze. Natomiast w Pilskim Biurze Wystaw Artystycznych przy Okrzei już w piątek o jedenastej spotkanie z żużlowcem Rafałem Dobruckim i otwarcie wystawy Złota Dekada Polonii Piła. Liczne atrakcje przewidziano także na sobotę. Z kolei jeśli ktoś potrzebuje emocji nie z tej ziemi, znajdzie je w Muzeum Ziemi Wałeckiej.
Będzie potężna wystawa z statków, modeli ze Star Wars, z serii z całego uniwersum Star Wars. Do tego manekiny, stroje, a przede wszystkim o, konkursy dla dzieci też, będą robione warsztaty.
Impreza startuje o osiemnastej na terenie skansenu fortyfikacyjnego Grupa Warowna Cegielnia.